Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Mam na imię Paweł, mam 31 lat. Jestem pacjentem ośrodka Sandamiano. Przez wiele lat trwania w nałogu wierzyłem w to, że Pan Bóg zechce odnowić ze mną relację dopiero wtedy, kiedy zerwę z nałogiem i się nawrócę. Miałem takie mylne wyobrażenie odnośnie odbudowy jakby relacji z Panem Bogiem. I w pewnym momencie mojego życia przyszedł taki czas, kiedy zacząłem trafiać na różnych ludzi. No. Było spotkanie człowieka, który opowiedział mi o rozbitej butelce, że to właśnie takiego, jakim jestem teraz, chce Pan Bóg. I że to właśnie w tym momencie, w którym się znajduję w życiu, Bóg chce jakby mnie do siebie z powrotem, nie na siłę, ale wspólnie jakby ze mną poprowadzić. Doszło do mnie to, że te nawrócenie i zmiana mojego życia jest możliwa tylko i wyłącznie we współpracy z Panem Bogiem i jakby to mi w tym momencie przyświeca. Będąc tutaj w ośrodku, jakby ta odnowa relacji z siłą wyższą no jest nieodłącznym aspektem terapii, nieodłącznym aspektem leczenia. Każdy ma wolną wolę i tak naprawdę nikt do niczego nie jest zmuszany, ale ludzie leczący się w Sandamiano opierają swoją zmianę i ciężką pracę i cały powrót do trzeźwości, do normalności, opierają to wszystko relacje z Panem Bogiem i uważam to za rzecz bardzo ważną.
Znajdujemy się w sali terapeutycznej Ośrodka Leczenia Uzależnień Sandamiano w Chęcinach. Jak sama nazwa mówi, leczenia uzależnień. Leczy się choroby. I ludzie, którzy się tutaj znajdują, leczą się głównie z uzależnienia od narkotyków, od alkoholu, od leków czy wielu innych uzależnień. I znajdują się tu dobrowolnie. Oni chcieli tu przyjść. Żeby skorzystać z tego leczenia, znajdujemy się w społeczności terapeutycznej. Żeby skorzystać z tego leczenia, to musieli po pierwsze otworzyć się, czyli słuchać wszystkich dookoła, słuchać terapeutów, czyli trochę zaufać, ale jednocześnie nie są w stanie sobie pomóc, kiedy nie będą mówić. Kiedy nie będą mówić o sobie, o swoich przeżyciach, o tym, co jest dla nich trudne, jak przeżywają pewne trudności.
I tylko wtedy, kiedy trochę tak jak głuchoniemy odzyskują swoją świadomość, zaczynają mówić, zaczynają czuć, zaczynają słuchać siebie nawzajem, są w stanie sobie pomóc i wyjść na prostą, na trzeźwe życie pełne wartości. Dlatego ta otwartość jest bardzo ważna, ale nie wystarczy raz na zawsze w tej chorobie, którą jest uzależnienie, wyleczyć się. To trzeba jak gdyby słuchać nadal tych rad terapeutów, rad pacjentów, słuchać tych informacji, żeby być trzeźwym i być szczęśliwym. W dzisiejszej Ewangelii przyprowadzają do Jezusa głuchoniemego. Ktoś go przyprowadza, żeby Jezus go uzdrowił. Najpierw go przyprowadzają, ale potem Jezus do niego mówi effata, czyli otwórz się. Czyli czy jesteś gotowy, musisz być gotowy na to uzdrowienie. I Jezus oprócz tego, że uzdrawia go, to najpierw coś robi. <laughs> Najpierw bierze ślinę, błoto, po to, żeby on się otworzył i uwierzył w to, że on jest w stanie go uzdrowić. Potrzeba tego otwarcia. Potrzeba też gotowości do tego, żeby zaufać Panu Bogu, czyli się otworzyć. To nie będzie tak, że od razu Pan Bóg nas uzdrowi, że od razu przyjdziemy i będziemy uzdrowieni. Bo w dzisiejszym świecie chcielibyśmy tak szybko, szybko, raz, dwa, trzy, od razu jesteśmy uzdrowieni i koniec. No, w rzeczywistości choroby nie ma tak. Potrzebujemy jednak tych wizyt u lekarza, potrzebujemy czasem w przypadku takiej choroby długiej, czy nawet nieuleczalnej, tej cierpliwości w spotkaniu, w otwarciu się na to, co lekarz mówi. I tak samo jest z Jezusem. Dzisiaj pierwsze czytanie mówi nam odwagi. Miejcie odwagę zaufać Jezusowi, tak bezgranicznie, że jeżeli nawet nie będzie to cud uzdrowienia, to On będzie z nami, On będzie nas prowadził. Jest ci trudno, borykasz się z chorobą, z trudnościami. Otwórz się na Boże błogosławieństwo. On chce ci błogosławić, chce być z tobą, chce cię wesprzeć. Dlatego przyjmij ten Jego dar, tą Jego pomoc. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi.